Nowa uczelnia we Wrześni. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Kaliszu chce otworzyć swój pierwszy oddział zamiejscowy. Jak do tego doszło?
Namówił mnie do tego marszałek. Nie? Zadzwonił do mnie, mówi: porozmawiaj mi z moim przyjacielem <laughs> starostą Wrześni, bo jestem zainteresowany, żeby tu we Wrześni zacząć kształcić inżynierów dla potrzeb Volkswagena, no bo tu się wszyscy liczą z Volkswagenem, nie? No bo on tu przychodzi z pieniędzmi i żąda, prawda, żeby była... I tak to się zaczęło. I wtedy przyjechał do nas starosta. To była pierwsza wizyta, teraz my jesteśmy tu, rozmawiamy dalej, no i teraz będziemy już, powołaliśmy dzisiaj zespół, który będzie szykował plany studiów, organizację, wszystko. I od września chcielibyśmy rozpocząć studia na trzech kierunkach tu we Wrześni.
Pomysłodawcą przedsięwzięcia jest starosta Dionizy Jaśniewicz. W powstaniu nowej placówki widzi same korzyści.
Współpraca z Państwową Wyższą Szkołą Zawodową z Kalisza, która należy do najlepszych tego typu uczelni w kraju, daje gwarancję, że jesteśmy w stanie zbudować jakby następne piętro kształcenia, zarówno dla absolwentów naszych szkół ponadgimnazjalnych, ale również dla pracowników już pracujących w obrębie Wrześni, czy przyszłych pracowników, aby na studiach zaocznych mogli podnosić swoje kwalifikacje.
Uczelnia ma współpracować z Zespołem Szkół Politechnicznych.
Oczywiście jest to wzbogacenie oferty i w wielu przypadkach umożliwienie kontynuacji kształcenia dla wielu młodych ludzi, którzy niekoniecznie chcą studiować poza miejscem zamieszkania, niekoniecznie ich na to stać. My już robimy takie rozpoznanie oczekiwań czy możliwości podejmowania studiów. Dzisiaj już przedstawiciele tej szkoły spotykali się z naszymi uczniami, tegorocznymi maturzystami i wiele osób deklaruje chęć podjęcia studiów tutaj na miejscu we Wrześni. Oczywiście to umożliwi im odbywanie tych studiów tańsze w miejscu zamieszkania, więc jest to na pewno oferta, która dla młodzieży, części młodzieży oczywiście, nie wszystkich, na pewno jest atrakcyjna.
Burmistrz Wrześni również popiera utworzenie szkoły, ale tradycyjnie był bardzo tajemniczy w sprawie nowych inwestorów.
Mówił tutaj pan rektor o inwestorach, o fabrykach, <clears throat> które tutaj będą powstawały, między innymi we Wrzesińskiej Strefie Aktywności Gospodarczej. Czy coś panu burmistrzowi wiadomo na temat kolejnych inwestorów? Wczoraj Puls Biznesu pisał, że przedstawiciele indyjskiego koncernu Tata Motors szukają 150-200 hektarów. Ponoć wczoraj też byli we Wrześni.
Nie wiem, może byli, nie wiem.
Nic pan na ten temat nie wie, tak?
Nie, coś wiem, ale
Jest pan równie tajemniczy, jak rozmawialiśmy rok temu o inwestycji Volkswagena.
być może.
Dodajmy, że PWSZ przez 8 lat z rzędu zwyciężała w rankingu Perspektyw i Rzeczpospolitej na najlepszą profesjonalną uczelnię w kraju.